Siema, witam was w kolejnym unboxingu. Jest to ostatni filmik przed świętami, ale nie ostatni w tym roku, także śledźcie mój kanał. Jak już pewnie wiecie, rozpakujemy sobie tym razem grę Batman Arkham City. Gra jest po polsku i po angielsku. Mamy dwie y, wersje językowe do wyboru. I z, y, z tyłu mamy napisane, iż nie ma ucieczki z Arkham City. Gra jest kon, kon, kompatybilna z trzy D. Obsługuje siedemset dwadzieścia p. Nie obsługuje Full H D. Yy, wykorzystuje sensor ruchu six axis i mamy fajną kobietę kot. Także rozpakujmy grę z folii. Tak prezentuje się pudełko <clears throat> po zdjęciu właśnie folii. I w środku tak prezentuje się płytka z Batmanem. Takim białym, w ogóle tak jakoś biało w tym środku. O, dobrze, zostawię to. Następnie mamy tutaj o, instrukcję. Po polsku oczywiście chyba jest też. Nie, nie jest po polsku. Jest też po polsku, w dwóch wersjach językowych jest instrukcja. Dobra, to by było na tyle. Dziękujemy instrukcji. I mamy również kod na kobietę. Kot. <laughs> Dobra. I z tyłu to tutaj nic nie ma. To jest tylko kobieta kot. Dobra, słuchajcie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego unboxingu, jak i oglądanie wcześniejszych moich filmików. Zachęcam was do śledzenia mojego kanału i życzę wam oczywiście wesołych, zdrowych, offline'owych świąt. Spędźcie je z rodziną. Do Wigilii zostało jeszcze kilka godzin, także bywajcie. Na razie, cześć.